Soundsystem Street Festival 2021, trzecia edycja po rocznej przerwie w ubiegłym roku. Powracamy ponownie tutaj nad Nysę, by Zgorzelec wibrował pozytywnymi wibracjami. Po polskiej stronie mamy 6 scen, po stronie niemieckiej jeszcze taka chilloutowa scena klubu Basta. Dzieje się oczywiście bardzo dużo. Mamy 4 polskie potężne sound systemy, czyli ekipy nagłośnieniowe, ekipy DJ-ów, producentów muzycznych, którzy budują swoje własne autorskie systemy nagłośnienia po to, by w odpowiedni sposób, pełnym zakresem, pełnym pasmem, pełnią dźwięku grać muzykę, którą kochają, czyli głównie reggae, dub, ale nie tylko, bo również mamy legendarne postacie związane z lokalną sceną tutaj w Zgorzelcu, promujące jako pionierzy kiedyś tutaj hip-hop, drum and bass, jungle, tego typu muzykę, więc jakby to nie jest też tylko jeden rodzaj muzyki. Myślę, że gdyby policzyć tutaj liczbę styli, które usłyszeć można na tych dużych głośnikach, to doszlibyśmy przynajmniej do 10.
Run, Rasta man a come and me say run, run away.
Impreza przebiega wspaniale, jak sobie słyszymy, widzimy, coraz więcej ludzi, muzyka gra, ludzie są zadowoleni, uśmiechnięci, słońce wprawdzie zachodzi, ale cały czas nam świeciło. Wszyscy są uśmiechnięci, spragnieni imprezy, liczę na to, że tak będzie dalej, że zaraz będzie kolejny występ. Mamy 6 scen, które świetnie funkcjonują. Chcemy, żeby to była impreza dla mieszkańców, dla miasta, żeby to nie była impreza uciążliwa, która nie pasuje do klimatu naszego miasta. Wydaje mi się, że wpasowujemy się w historię naszego miasta i że tworzymy nową historię, że ta impreza będzie gościła co roku tutaj, że coraz więcej będzie miała zwolenników, że będziemy mogli ją rozwijać i uzupełniać o nowe elementy.
How you doing?
W tym roku jesteśmy dumni, zaszczyceni z tego, że przyjechał do nas brytyjski producent, lider grupy Zion Train, która od ponad 30 lat istnieje na scenie globalnej i jest jednym z najważniejszych artystów stojących za muzyką Digital Dub. Jest to jego drugi set po secie w Warszawie wczoraj w Boogaloo Beach Bar. No nie mieliśmy tu jeszcze gościa takiego formatu na festiwalu. Oprócz tego gościmy Dread Squad, łódzkiego producenta, znanego w całym świecie producenta ton muzyki, grającego trasy nawet w Japonii. Mamy Skunk Rangera, bardzo utalentowanego producenta z Olsztyna, który też produkuje już muzykę, która rozchodzi się po całym świecie. No i mamy te piękne kolektywy skupione wokół własnych głośników, czyli Rise Up Sound System z Częstochowy jak zawsze, jak Kluczo, fascynat basowych brzmień z Krakowa, Dubseed, najpotężniejszy chyba polski sound system. Mamy Panda Dread, czyli Bartka i jego ekipę z Trójmiasta, którzy lansują dub i reggae od wielu lat w Trójmieście. Są tu wszystkie pozytywne ekipy po prostu.
Jestem tutaj po raz pierwszy w Zgorzelcu, jest naprawdę super. Rzadko w Polsce znajdują się takie imprezy, żeby kilka sound systemów grało na jednej ulicy. Każde miejsce jest dobre do grania, wy macie o tyle fajnie, że wasz burmistrz jest kumaty i po prostu chce robić takie rzeczy, bo to nie jest takie łatwe. W innych miastach często są problemy nawet z klubami, żeby zagrać sound systemem, gdzie już wiesz, masz po prostu mury, wiesz, budynek, a tutaj możecie robić to w outdoorze. Bardzo fajna inicjatywa.
Nam bardzo się podoba w ogóle inicjatywa grania z sound systemami na ulicy, ponieważ z reguły imprezy sound systemowe odbywają się w klubach, gdyż jest to dość duży poziom dźwięku, a takie wyjście z tym jakby, że tak powiem, z tej piwnicy na ulicę do ludzi jest super inicjatywą, ponieważ w większości osoby nie mające z tym kontaktu, z taką kulturą, gdzie nie ukrywajmy, jest to kultura dość jeszcze undergroundowa, mogą to po prostu poznać, zaznajomić się z tym, zobaczyć, że muzyki można słuchać inaczej, muzykę można przedstawiać inaczej oraz ta muzyka może coś ze sobą nieść.
Są imprezy takie sound systemowe, natomiast to jest albo już stricte jakiś tam festiwal, powiedzmy, nie wiem, dwu-, trzydniowy gdzieś, nie wiem, na łonie natury, no, albo imprezy takie typowo klubowe, jednodniowe, nie? Natomiast tak, żeby z otwartym wstępem, wiesz, tak na ulicy dla każdego, no to jest taka jedyna rzecz. Bardzo fajnie, fajne miejsce, w ogóle bardzo fajne miasto, przyjazne. No, więc zawsze fajna atmosfera, no i co jest najlepsze, że to jest trzecia edycja i za każdym razem jest super pogoda.
I feel very good here, very positive. I like it a lot to see 6 sound systems in the street in Poland, right next to Germany. That's a great thing. And to see so many people having a good time is also wonderful. It's sort of special because I normally only see sound systems in the street, maybe at Notting Hill Carnival and big Caribbean events. I never saw this in Poland, and you don't really see it in other European countries, so that's pretty special. Well, what I have is a live dub mix set. So all of the other guys are playing like DJs, and I play like a live instrumentation, and so I create the music as it goes. So it's a unique performance for here, for the Soundsystem Festival.
Pierwsze wrażenia są eleganckie, bo pierwsze dźwięki już były za nami, także pierwsze basy już serducho pulsują, także jest git.
Dokładnie. Także pomału się rozkręcamy i podejrzewam, że jeszcze za godzinkę będziemy już po prostu na dobrym odjaździe, fajnie się bawić, tańczyć. O to właśnie chodzi właśnie Tak jest.
Dopiero początek, bo słoneczko było za wysoko, za gorąco, także dopiero żeśmy po prostu przyszli.
Właśnie. A teraz już jest fajnie i zaczynamy po prostu się rozkręcać.
No. Mamy festiwal grecki, Dni Miasta i tak dalej. A jest to tak świetne miejsce, tym bardziej granica, dźwięki tak biją, mamy gości z Niemiec, bo na pewno przychodzą, bo wiadomo.
Nie no, niesamowita sprawa.
Także to musi po prostu być. Nie wiem, jak mieszkańcy tutaj okolicznych domów, ale naprawdę jest rewelacja.
Dla mnie to jest festiwal trzech granic.
Everything is good here, yeah. Richtig. Today is good.
Very nice. I like it. It's quite nice. I just jumped into it and it's nice.
Dopiero tutaj przyszliśmy, ale uważam, że będzie fajnie. Coś się dzieje przynajmniej.
Prosto z Kingston do Zgorzelca. Wyzwoli nas wszystkich muzyka. Taniec nas wyzwoli.
To jest bardzo unikatowa impreza pod tym względem właśnie, że tego rodzaju muzyka na taką skalę jest grana na ulicy, ponieważ imprez z sound systemami, z taką głośną muzyką basową jest sporo, bo to jest muzyka bardzo popularna wśród młodych ludzi, nawet jeżeli jest w tak zwanym undergroundzie. Ale te imprezy odbywają się w lasach, na łąkach, a nie w centrum miasta, na tej pięknej ulicy, która jest granicą, ale to przestaje się liczyć. To jest po prostu pojednanie dwóch stron, dźwięk płynie na drugą stronę. Wydaje mi się, że oczywiście wielu ludziom ten poziom dźwięku może się nie podobać, ale na miłość boską, my jesteśmy przyzwyczajeni do tego świętego spokoju na co dzień. Zróbmy innym możliwość, dajmy innym jeden dzień takiego wspaniałego wrażenia tańca przy głośnej muzyce na ulicy, bo to jest unikatowe zupełnie doświadczenie.
Sound system niesie przekaz.
Ten festiwal nie odbywa się tutaj w Zgorzelcu przypadkowo. Zgorzelec jest miejscem takim kluczowym w historii rozwoju polskiej, powiedzmy sobie, alternatywnej muzyki tanecznej czy sceny alternatywnych DJ-ów, bo tutaj myśmy zakładali joint venture Sound System w 1988 roku, ja grałem pierwsze imprezy w klubie na dole w Domu Kultury i to były jedne z pierwszych imprez takich sound systemowych w Polsce w ogóle i odbywały się tu clashe z LSM Sound System i chwilkę później powstały tu kolejne ekipy, takie jak Cosmos Mega Sound System. To wszystko było takie pionierskie w sumie w Polsce. Nie było jeszcze wielu wtedy sound systemów, nie było żadnych DJ-ów grających reggae, było bardzo niewiele. I to jest taki klimat powrotu trochę do tych pięknych czasów. No i mamy oczywiście efekt tych lat, czyli Cosmos Mega Sound System, DJ-a ostatniego aborygena Jasia, obecnie przewodniczącego Rady Miasta Szklarska Poręba, co jest też piękne, który gra tutaj z DJ-em Siwym, ongiś Yellow Sunem, pionierskim zgorzeleckim DJ-em. Mamy kolektyw Chińska Ambasada Sound System z Hipkiem i Sebastianem Ostrycharzem, czyli tych, którzy w klubach Europa, Lokator promowali nowe brzmienia i o których imprezach teraz nawet piszą w książkach takich jak Dzika Rzecz Rafała Księżyka, na przykład tam się pojawia Klub Europa i występ Maxi Kellnera. No więc to są te takie lokalne ekipy, które decydują o tym, że ten festiwal powinien się odbywać w tym miejscu i stanowi jakąś naprawdę unikatową wartość, która nawiązuje do historii tego miasta.